Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. W dniu dzisiejszym chcieliśmy przedstawić Państwu krótką informację dotyczącą prac nad ustawą o ściganiu gwałtu z urzędu, a nie na wniosek ofiary. Przypomnę tylko, że tą inicjatywę wspólnie zmian w prawie karnym wniosłyśmy z posłanką Magdaleną Kochan, a dzięki tu obecnym panom posłom udało się zakończyć pracę w komisji kodyfikacyjnej. Mamy nadzieję, że będzie to również kolejny sygnał do zmiany świadomości społecznej, bo musimy zdawać sobie sprawę, że przyjęcie ustawy to jedynie czubek góry lodowej całego problemu. Musimy zmienić mentalność społeczną i w tym względzie mam nadzieję, że i również Państwo włączycie się w ten proces i nam w tym pomożecie. Musimy trafić do społeczeństwa, musimy trafić również do naszej młodzieży, do już podstawówek i gimnazjum. Musimy otwarcie mówić o tym, co to jest gwałt i co ten gwałt oznacza dla ofiary. Mam nadzieję, że po rekomendacji przez komisję Sejm przyjmie bez podziałów procedowaną ustawę i nawet niektórzy z tytułami profesorskimi na prawicy również zagłosują za. Bardzo proszę, pan poseł Kwiatkowski wprowadzi w szczegóły.
Dzień dobry Państwu. Mamy ogromną satysfakcję, tak jak powiedziała pani poseł, żeby dzisiaj Państwu powiedzieć już nie o deklaracjach, nie o tym, co planujemy, ale pokazać gotowe sprawozdanie Komisji Kodyfikacyjnej, które obrazuje zakończoną po wielu latach dyskusję, która rozwiązuje kilka wyjątkowo istotnych problemów. Po pierwsze, w projekcie, który Państwo widzą, wprowadzamy ściganie gwałtu z urzędu. Ale to nie wszystko. Projekt ten również w sposób szczególny zwiększa ochronę w obowiązującym systemie prawnym praw ofiar tego typu przestępstw związanych właśnie z naruszeniem seksualności człowieka, ale także praw takich ofiar czy świadków, jakim jest osoba małoletnia, dziecko, i wprowadza standardy ochrony dzieci przy przestępstwach związanych właśnie z naruszeniem wolności seksualnej. Jak Państwo wiedzą, 80%, jak pokazują badania, osób, oczywiście największą grupę stanowią kobiety, zgwałconych, cierpi na tak zwany zespół stresu pourazowego. Cierpi w związku z przypominaniem tego jakże tragicznego zdarzenia. W dotychczas obowiązujących przepisach prawa to przestępstwo było ścigane na wniosek. To była wtórna wiktymizacja, przeżywanie jeszcze raz tego stresu. Wprowadzamy tu rozwiązanie, które staje się standardem ogólnoeuropejskim, czyli ścigania tego przestępstwa z urzędu, czyli ścigania tego przestępstwa przez prokuratora. Kolejnym niezwykle ważnym rozwiązaniem, o które od lat zabiegały w szczególności organizacje społeczne, które zajmują się dobrem dzieci, to wprowadzenie zasady pojedynczego przesłuchania ofiary zgwałcenia, ale także właśnie osoby małoletniej, świadka biegłego i uwiecznienia, zapisania tego typu zeznań w przypadku świadków poniżej 15 roku życia jako nagrania obrazu i dźwięku. Dlaczego to ma takie znaczenie? Bo w praktyce zgromadzony materiał dowodowy w ten sposób ma uniemożliwić powtórne przesłuchiwania na przykład małoletnich, co w przypadku takich świadków czy ofiar ma ogromne znaczenie z punktu widzenia psychiki tych osób. I projekt ten wprowadza jeszcze drobniejsze regulacje, ale także niezwykle istotne. Odwołam się do jednego przykładu. Projektowana regulacja wprowadza ponadto rozwiązania, że przesłuchanie odbywa się z udziałem biegłego psychologa, który winien być osobą tej samej płci co pokrzywdzony, o ile pokrzywdzony tego nie zażąda. To kolejne rozwiązanie, o którym od dłuższego czasu już rozmawialiśmy i bardzo ważna dla Państwa informacja. Projektowana nowelizacja wprowadza bardzo czytelny termin. Ministerstwo Sprawiedliwości ma dokładnie 12 miesięcy po to, żeby przygotować przyjazne pokoje przesłuchań, tak żeby wszędzie tego typu czynności w przypadku małoletnich, w przypadku ofiar zgwałcenia odbywały się już właśnie z wykorzystaniem tych zestandaryzowanych procedur przyjaznych pokojów przesłuchań. Osobą, która w sposób szczególny była zaangażowana w pracę nad tym projektem, szefem podkomisji prawa karnego w Komisji Kodyfikacyjnej był pan przewodniczący Jerzy Kozdroń i jemu teraz oddaję głos.
Proszę Państwa, no cóż, ja wykonałem zadaną mi pracę, także moja zasługa tutaj jest niespecjalnie duża. Tutaj pan przewodniczący to, co należało powiedzieć po tych projekcie, to powiedział. Ja chciałbym tylko tyle powiedzieć, że były trzy projekty. Były trzy projekty diametralnie się rozchodzące. Jeden projekt zakładał, że jedynym rozwiązaniem walki z przestępczością na tle seksualnym jest drastyczne podwyższenie wymiaru kary. I tutaj chodziło o podniesienie dolnych zagrożeń, łącznie z karami już takimi jednoznacznie oznaczonymi jak 25 lat pozbawienia wolności. Natomiast podkomisja nie podzieliła i komisja to rozumowanie podkomisji Zaakceptowała. Nie podzieliliśmy takiego poglądu, że jedyne remedium na walkę z przestępczością na tle seksualnym to jest drastyczne i rażące podnoszenie wymiarów kar. One i tak są surowe. Myśmy w poprzedniej kadencji bardzo zaostrzyli tą odpowiedzialność karną i zaostrzanie jej bez końca to już nie ma sensu. To tak jak w średniowieczu zaostrzano wymiary kary, łącznie z tym, że publicznie ludzi wieszano, potem jeszcze ćwiartowano, potem jeszcze wprowadzano jakieś dodatkowe cierpienia i tortury dla sprawców tych przestępstw, a przestępczość jak nie ulegała zmniejszeniu, tak nie ulegała. Problem jest, wydaje się, inny. I dlatego też problem jest ze skutecznością ujawniania sprawców i z szybkością wymiaru sprawiedliwości, który powinien na to reagować. A więc sprawne, szybkie rozpatrzenie sprawy przez sąd to jest sukces, a nie to, że po iluś latach rozpatrywania sprawy wydajemy wyrok bardzo surowy. Nie dość tego, wychodzimy z zasady tej konstytucyjnej zasady swobody wymiaru kary. To sąd jest od tego, żeby oceniać, w jakich granicach tą karę należy wymierzyć. A to jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest taka, że pogląd, czy to powinny być przestępstwa wszystkie ścigane z urzędu, czy to jest przestępstwa na wniosek, nie jest takim jednoznacznym poglądem. Myśmy się przychylili do sugestii grupy posłów i po głębokiej dyskusji żeśmy to zaakceptowali, ponieważ chciałbym, żebyście Państwo pamiętali, że w tym momencie pokrzywdzona osoba zostaje uprzedmiotowiona, przestaje od niej cokolwiek zależeć. Ona nie ma wpływu na to, czy wszcząć, czy nie. Ale uznaliśmy, że większe racje przemawiają za tym, żeby tutaj było działanie z urzędu, ponieważ były sygnały, dochodziły do nas takie, że prokuratorzy czy organy policji zniechęcają skutecznie osoby pokrzywdzone do składania tego wniosku o ściganie, które warunkuje w ogóle rozpoczęcie całej procedury.